Nazywam się Vesna Lorenz, przedstawiam tutaj firmę szkoleniową JustBE, jestem trenerem biznesu, trenerem międzykulturowym, coachem, facylitatorem, wiele, wiele ciężkich, dziwnych słów i ludzie głupieją, jak je słyszą czasami.
No to porozmawiamy o środowisku wielokulturowym, jak bardzo różni się między sobą człowiek w jednej części świata i w drugiej części świata.
Jak odpowiedzieć na to pytanie w skrócie? Jest nas 7 miliardów i wszyscy się różnimy na świecie od siebie, a jednocześnie wszyscy jesteśmy tacy sami, jeżeli mówimy o tym takim poziomie potrzeb ludzkich. Więc w kontekście międzykulturowości to jest to tyle ważne, że mamy ten swój poziom indywidualny, personalny, czyli każdy człowiek ma swoje preferencje i swój charakter, swoje doświadczenie, swoją historię za sobą. Mamy tą warstwę kulturową, czyli na przykład jeżeli moja babcia wyszła za mąż w wieku 20 lat i urodziła trójkę dzieci, moja mama wyszła za mąż w wieku może 24 i urodziła dwójkę dzieci, no to prawdopodobnie ja też wyjdę za mąż w wieku 20 paru lat i będę chciała mieć dzieci, mocno nie zastanawiając się, czy tego naprawdę w życiu chcę, czy nie.
Czyli po prostu kopiujemy naszych rodziców i mamy bardzo podobne życie jak oni.
<laughs> Możemy mieć takie wzorce, które są gdzieś tam zakotwiczone i trzeba mieć bardzo wysoki poziom samoświadomości, żeby móc coś zmienić w swoim życiu. Tak do tego podchodzę, ale na pytanie, jak się różnimy, jak jesteśmy podobni, oczywiście, że się różnimy w różnych częściach świata, ale w końcu wszyscy jesteśmy ludźmi i potrzeby, jeżeli chodzi o jedzenie, picie, rozwój, szacunek i tak dalej, wszyscy mamy takie same.
Jesteś dyrektorką merytoryczną programu o nazwie?
Meet me halfway.
To jest program dla par mieszanych kulturowo w ramach Erasmus+.
Tak.
Czy różnice kulturowe mogą przeszkadzać nam w związku?
No, mogą mi pomagać i przeszkadzać, zależy jak tym zarządzimy. Tak jak powiedziałam, jakby z tego poziomu uniwersalnego mamy wszyscy podobnie, jeżeli chodzi o potrzeby, tylko że mamy różne strategie na spełnianie tych potrzeb i w związkach międzykulturowych to jest o tyle trudniejsze, że ta warstwa kulturowa może zarówno pomagać, czyli ona wnosi wiele takiej egzotyki i też różnorodności. Jest fajnie, bo można się uczyć nowych języków, poznawać nowe kultury, nowe smaki, kuchnie, jeździć po świecie, natomiast to też potrafi być przeszkodą i barierą w życiu codziennym, czyli na przykład jak wychować dzieci, w którym języku mówić w domu, gdzie wybrać miejsce zamieszkania, jak się kontaktować z rodziną i jeżeli wyjeżdżamy na wakacje, czy wybierać ten kierunek, gdzie jest nasza rodzina, czy na przykład jechać i zwiedzać inne miejsce na świecie.
A w takich codziennych momentach życiowych, w których żyjemy razem i nagle okazuje się, że ja mam takie postrzeganie życia, a osoba z drugiej strony świata zupełnie inne.
I to jest bardzo ważne, o co pytasz, ponieważ to się tyczy tych wymiarów kultur i bardzo ważne w kontekście podziału na przykład ról i gdzieś tam zadań chociażby w życiu codziennym, tak? Czy ja na przykład idę do pracy jako kobieta, czy zostaję w domu i opiekuję się dziećmi? Czy jeżeli chcemy partnerski związek, to jak się dzielimy obowiązkami?
Tutaj mam na myśli na przykład chociażby kultury, które są bardziej macho i mężczyzna jest gdzieś tam ten, który przynosi zdobycz do domu i jest bardziej nastawiony na rywalizację, na osiąganie celu, a kobiety są te, które się opiekują ogniskiem domowym, tak? I jeżeli się pozna dziewczyna, która jest na przykład z kultury, która jest bardziej egalitarna, czyli powiedzmy świat skandynawski i mężczyzna, który jest ze świata tego bardziej, na przykład latynosem, no to myślę, że tutaj mogą mieć taki przynajmniej potencjał konfliktowy w tym kontekście, tak?
No, Latynosem na przykład z Ameryki Południowej. Mhm.
I pytanie, czy będą potrafili tym na tyle dobrze zarządzić, żeby to wspierało ten związek, czy po prostu ten związek się rozleci, między innymi dlatego, że nie znajdą tego rozwiązania wspólnie.
W jakich krajach realizowany jest projekt?
Ten projekt jest realizowany w Polsce. My jesteśmy inicjatorem, pomysłodawcą i uruchomiliśmy ten projekt w Polsce. Mamy partnerów we Włoszech i w Hiszpanii. I partnerów dobieraliśmy pod kątem merytorycznym, czyli pod kątem tego, co oni w stanie są wnieść w projekt od strony takiego zaplecza merytorycznego, czyli wiedzy, know-how, metod pracy, które chcą zaoferować tym parom mieszanym kulturowo. My w Polsce pracujemy w kontekście kompetencji międzykulturowych i w kontekście porozumiewania się za pomocą porozumienia bez przemocy, Nonviolent Communications Marshalla Rosenberga i mediacji, czyli jak pracować z konfliktem, jak skutecznie rozwiązywać. Partnerzy we Włoszech są specjalistami w takiej metodzie psychologicznej Gestalt Counseling, a partnerzy w Hiszpanii Emotional Management, czyli to jest wszystko wokół jednego tematu i wszystko skupia się na tym, żeby parom, które są w związkach międzykulturowych, pomóc się porozumiewać dobrze ze sobą na co dzień i mieć takie praktyczne podstawy do tego, żeby umieć ze sobą rozmawiać właśnie między innymi na trudne tematy, tam gdzie są różnice, jak je godzić.
W 2020 roku powstanie podręcznik.
Tak. To jest podręcznik, który jest bardzo... Jest to opracowanie, będzie to książka, którą tworzymy wspólnie z naszymi partnerami z Włoch i Hiszpanii. Będzie wydany we wszystkich tych językach, czyli po polsku, hiszpańsku, włosku i angielsku. I wyróżnia go to, że będzie mocno praktyczny, czyli będzie miał taką wstawkę wiedzy i inspiracji, natomiast gro tego podręcznika to będą ćwiczenia do praktyki własnej. Czyli właśnie te pary będą mogły sobie brać takie ćwiczenia, jeżeli na przykład chcą nauczyć się lepiej ze sobą rozmawiać, to będą mogły wziąć sobie z rozdziału o komunikacji ćwiczenia i przez nie przechodzić wspólnie. Jeżeli będą mieli trudną sytuację do rozwiązania, to wezmą sobie ćwiczenia z rozdziału o mediacjach w parach międzykulturowych i będą krok po kroku prowadzeni, jak ze sobą rozmawiać, żeby stworzyć tą platformę do porozumiewania się.
Chodzi po prostu o poprawienie relacji.
Też, tak, to jest, myślę, że to jest cel numer jeden, natomiast myślę, że też chodzi o takie pogłębianie świadomości, o uwrażliwianie międzykulturowe, no bo żeby móc być wrażliwszym na czyjąś odmienność, nazwijmy to tak, no to trzeba wiedzieć jakby co za tym się kryje, jakie tam są normy, jakie są wartości, czym ktoś się kieruje, dlaczego jego perspektywa jest inna niż moja własna. Więc tutaj trzeba też mieć taki kawałek wiedzy i to też dajemy w tym podręczniku. Też rozwijanie takich umiejętności, no to po angielsku ładnie brzmi soft skills, czyli umiejętności miękkie, czyli na ile ja jestem w stanie zrozumieć, wejść w buty drugiego człowieka, dać mu tą przestrzeń, wysłuchać, zanim podejmę decyzję i tak dalej, i tak dalej. Plus jeszcze praktyka, czyli tak naprawdę żaden nawyk nie rodzi się sam z siebie i jeżeli chcemy jakieś zmiany w życiu dokonać, jeżeli chcemy nad związkiem pracować, no to potrzebne jest to, żeby te mięśnie swoje i umiejętności ćwiczyć i po to to praktyczne podejście, żeby móc do tego podręcznika wracać i żeby też pracować nie tylko kiedy jest trudno, ale też w takich czasach, kiedy jest nam ze sobą dobrze, tylko chcemy, żeby ta relacja była stabilna i żeby było nam coraz lepiej.
Działasz także prospołecznie.
Też. Tak, jestem od początku członkini Fundacji Atalaja, która wspiera w Warszawie, w Mazowieckim i w całej Polsce pieczę zastępczą, czyli domy dziecka i rodziny zastępcze i pracujemy zarówno z osobami dorosłymi, jak i z młodzieżą, która się usamodzielnia i z dziećmi, które są w takich placówkach. Jest to praca, która daje dużo satysfakcji, jest dużym wyzwaniem bardzo, ale jest też taką odskocznią od bardzo komercyjnego <laughs> obecnie świata.
Komu możesz pomóc?
To jest pytanie bardzo ogólne. Myślę, że w kontekście międzykulturowości to na pewno firmom, które są międzynarodowe, które mają rozproszone zespoły, które mają liderów zarządzających zespołami wielokulturowymi, które mają przedstawicielstwa w innych regionach świata, które są powiedzmy po fuzjach i merge'ach, gdzie się łączą kultury nawet różnych organizacji i też to jest na początku trudne do pogodzenia. I na rynku otwartym, tak jak wspominałam, pracuję zarówno indywidualnie z osobami, które potrzebują wsparcia, powiedzmy, które są w relokacji, planują, tak jak Ty powiedziałeś, że za chwilę planujesz wyjechać do Argentyny, więc myślę, że z takimi osobami też śmiało mogłabym pracować, pomagając im na początku zrozumieć kulturę, do której się wybierają, zwrócić uwagę na różnice i znaleźć sobie rozwiązanie, jak te różnice godzić, zanim już będą w nowym środowisku.
Kulturowym, z parami też, tak jak wynika to z tego programu, który opisałam przed chwilą, czyli gdzieś, gdzie trzeba jednak spotkać się we dwoje i znaleźć tą platformę porozumienia, która będzie nie niszcząca, tylko budująca ten związek.
Jestem po kilku miesiącach życia w Kolumbii i przyznam, że w ogóle nie byłem przygotowany do wyjechania do innego świata.
Mhm.
Pamiętam jeden z pierwszych moich vlogów, który zacząłem nagrywać i powiedziałem, że norma już przestała w moim życiu obowiązywać, ponieważ znalazłem się w innym świecie, gdzie nic nie jest normalne dla mnie, a dla nich jest normalne.
Tak, tak, tak.
I zrozumiałem, że tak naprawdę jesteśmy mocno wtłoczeni w świat, nie wiem, polityki, kultury naszego życia w danym kraju.
Mhm.
Jak to jest z relokacją? Ja się przeniosłem tam i znalazłem się w zupełnie innym świecie.
Mhm. Dokładnie tak, to o czym mówisz, to zjawisko w psychologii międzykulturowych nosi miano szoku kulturowego i fajnie, że o to pytasz, bo to jest też jeden z tematów, nad którym można pracować i się przygotować odpowiednio. Poza tym, jak się przeprowadzamy, to nie jest kwestia tylko zrozumienia innej kultury i uplasowania się jakoś do tych różnic, które tam są i które nas zaskoczą, tylko też kwestia zarządzania zmianą, bo to jest jakby nie było proces zmiany, gdzie zazwyczaj na początku mamy miesiąc miodowy, kiedy jesteśmy zachwyceni egzotyką, czymś nowym, innymi zapachami, kolorami, światłem i tak dalej. Natomiast potem przychodzi zazwyczaj kryzys, kiedy właśnie zaczynamy tęsknić za domem, kiedy zaczyna nam brakować tego, do czego jesteśmy przyzwyczajeni, kiedy się okazuje, że może w danym regionie świata trochę kierują się innymi normami, panują trochę inne zasady i tak dalej, i tak dalej.
Nie ma przyjaciół, czasami jest obcy język, nie ma jak rozmawiać w tym języku z ludźmi. Nawet jak kogoś poznamy, to jednak cały czas jest to obcy świat.
Dokładnie tak, więc trzeba mieć świadomość tego, że zmiana jednak w końcu się stabilizuje. Jesteśmy bardzo różni i komuś potrzeba na to mniej czasu, komuś więcej czasu, natomiast to jest wszystko coś, czym można zarządzić, się do tego odpowiednio przygotować i między innymi treningi relokacyjne w tym pomagają.
No dobrze, zmieniamy miejsce zamieszkania. Kolumbia. Relacje polsko-kolumbijskie. Stabilne, niestabilne? Jak obserwujesz?
Znaczy ja nigdy nie byłam w Kolumbii, natomiast pracowałam z parą kolumbijsko-polską w Polsce i muszę powiedzieć, że to był bardzo ciekawy przypadek, chociażby kiedy pojawiło się dziecko w rodzinie. Powiedzmy, że w psychologii też jest tak, że każde dziecko powoduje kryzys w związku i to tak jest systemowo, natomiast dodatkowo jeszcze różnice kulturowe sprawiły, że rzeczywiście ta para trafiła w końcu do pracy wspólnej.
I co zaobserwowałaś w tych różnicach kulturowych?
No, choć podam na przykładzie. Jak pojawiło się dziecko w rodzinie, dla Kolumbijki było normalne, że jej mama jej towarzyszy w tym procesie od narodzin po ten pierwszy okres połogu i jest naprawdę wszechobecna. Natomiast dla męża Polaka było to co najmniej dziwne i powodowało wiele napięć między nimi w związku. I dziewczyna powiedziała, że dla niej to było też szokiem, jak on reagował, dlatego że dla niej to było Najbardziej naturalną rzeczą na świecie i ona sobie nawet nie wyobraża, jak mogłoby być inaczej.
A Polak chciał po prostu mieć więcej intymności.
Więcej intymności, prywatności i też uważał, że oni są, znaczy on to uznał za brak zaufania do ich kompetencji rodzicielskich i uważał, że oni są w stanie zupełnie sobie w stanie poradzić sami we dwójkę i dlaczego angażować kogoś jeszcze, osobę trzecią, że nie jest to zupełnie potrzebne. Natomiast jakby kluczem tutaj do szukania porozumiewania się jest dialog i próba zrozumienia sobie swoich perspektyw nawzajem.
No i jakie jest rozwiązanie czegoś takiego?
Znaczy ja nie daję recept gotowych i właśnie to jest w tym procesie najwspanialsze, że ludzie, jeżeli w ogóle mają chęci i są gotowi do tego, żeby pracować nad sobą, żeby brać odpowiedzialność za swoje emocje, uczynki, potrzeby, żeby w ogóle tworzyć platformę do tego, żeby być w stanie o tym rozmawiać, to rozwiązania zazwyczaj znajdują sami i to jest w tym najwspanialsze.
No to jest interesujące, co mówisz, bo ja na przykład zaobserwowałem, że Kolumbijczycy bardzo często dzieci dają rodzicom pieniądze i mimo, że sami nie mają ich za dużo, to zawsze te 200, 300, 400 złotych co miesiąc wysyłają i to też dla mnie było takie szokujące, bo przecież tutaj to rodzice pomagają nam całe życie, a nie odwrotnie.
Mhm. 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 Mhm, mhm, mhm. Tak, to jest kultura, która jest zdecydowanie bardziej kolektywna niż polska i to jak mierzymy nawet wymiary kultur w oparciu o różne narzędzia diagnostyczne, to bardzo widać tą różnicę. To jest różnica na poziomie kilkudziesięciu punktów. I rzeczywiście w Kolumbii jest tak, że bardzo ważna jest rodzina, że bardzo ważna jest grupa, wspieranie się nawzajem. W Polsce jednak jesteśmy w tym kontekście bliżsi do tego świata zachodniego, gdzie te relacje rodzinne jednak nie są aż tak ważne jak w Ameryce Łacińskiej.
Jak można się z tobą skontaktować?
Jestem wszędzie w mediach społecznościowych. Myślę, że moje imię też na tyle jest nietypowe, że bardzo zapada w ucho.
Wesna.
Tak, jestem Serbką z pochodzenia, bardzo długo mieszkam w Polsce. Prowadzę firmę pod nazwą JustBE, więc to jest jeden sposób skontaktowania się ze mną. Prowadzę różne kanały na Facebooku, na Instagramie, na LinkedInie, więc jest wiele sposobów. Myślę, że wujek Google też tutaj da radę. <laughs>
Wesna Lorenz, bardzo dziękuję za rozmowę. Tomasz Słodki, do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.